Zapis wyników pomiaru. Po dokonaniu pomiaru wystarczy przycisnąć przycisk Save, gdzie mamy zadanie, które możemy sobie zmienić. Możemy zmienić jego nazwę, przechodząc na poszczegól-, poszczególnych cyfrach, literach, strzałkami pionowymi zmieniamy mm, litery, cyfry. W ten sposób można przejść przez cały alfabet. Kropką przechodzimy na następną pozycję. To jest informacja, którą możemy koniec jeden i koniec dwa nazwać we właściwy nam sposób. Jest to informacja tutaj O F L, czyli reflektometr, z którego końca linii się znajduje, nazwa kabel, kabla i numer włókna w tym kablu, ewentualnie tak jak tutaj numer pomiaru. Wciśnięcie zapisz powoduje zapisanie tego mm, pomiaru. Wychodząc do menu głównego, gdy podłączymy reflektometr kablem U S B do komputera i wciskając funkcję U S B, uzyskamy z punktu widzenia komputera, reflektometr stanie się pamięcią przenośną, takim pendrive'em, pamięcią U S B. Wówczas łatwo będzie kopiować z niego wszystkie informacje. Wciskając pliki, uzyskujemy dostęp do katalogów, które znajdują się na urządzeniu. Ostatnio zapisywaliśmy w katalogu Jakub dwa podfolder, gdzie mamy pomiar z jednego końca. Wciskając otwórz, możemy z powrotem otworzyć ten plik.